Witam Was, moi wierni widzowie, w kolejnym filmiku, w którym powiem Wam kilka istotnych rzeczy na temat naszej ulubionej lampy pojedynczej, potocznie zwanej kogutem, która w naszej ofercie oznaczona jest jako REX. Tutaj możecie sobie ją zobaczyć z każdej strony, jak wygląda. Jeżeli chodzi o przeznaczenie, no to wszędzie tam, gdzie pojazdy wykonują jakąś pracę na drodze publicznej, muszą być widoczne, czyli wszelkiego typu pojazdy pilotujące, lawety, również naczepy i ciągniki rolnicze. Wszędzie tam, gdzie po prostu ma być sygnalizowana jakaś praca czy obecność pojazdu na drodze, czy w jakimś miejscu, gdzie pracuje dany pojazd. Jeżeli chodzi o wykonanie, to jest naprawdę wysoka jakość wykonania. Bardzo trwałe materiały użyte do wykonania tej lampy. To po prostu jest tak, że jakby bierzecie coś do ręki i widzicie, wiecie, że to jest naprawdę solidnie wykonane, porządnie. Ładne wykończenia. Także wygląda naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o gabaryty, to jest też bardzo ważna przewaga tej lampy. Tu jest wysokość 50 mm, on jest bardzo niski, czyli w miejscach, gdzie po prostu musimy zastosować lampę o takich małych gabarytach, on się świetnie sprawdza. Średnica to jest 110 w tym najszerszym miejscu. I przy tych niewielkich gabarytach ma bardzo dużą moc świecenia, bo posiada 18 3-watowych diod High Power LED. Zasilany może być z 12 do 24 V, bezpośrednio z gniazda zapalniczki. Ja tutaj mam już podłączoną tą lampę, także o, klasyczna wtyczka zapalniczkowa. Homologacja jest wybita na kloszu, tutaj to widać. Homologacja R10 i R65. Bardzo istotna w przypadku takich lamp. Montaż może się odbyć na dwa sposoby. Tutaj są miejsca na śruby, żeby zainstalować go na stałe, lub montaż za pomocą magnesu, taki doraźny. Teraz włączę lampę, pokażę, jak świeci, jakie ma tryby świecenia, bo ma ich 7. Tutaj na wtyczce mamy włącznik. Jest jeden przycisk, to jest włącznik, a drugi zmienia nam tryby. To jest pierwszy tryb świecenia, drugi tryb, trzeci, czwarty, Piąty tryb, szósty i siódmy, taki jakby obrotowy. Ten model w kolorze pomarańczowym, ze światłem w kolorze pomarańczowym kosztuje 159 zł. Jest jeszcze dostępna wersja ze światłem niebieskim i ona jest w cenie 209 zł. Tutaj mamy kabel taki spiralny i jego maksymalna długość to jest 2,5 metra. Także bardzo funkcjonalny, dobrze wykonany, mocno świecący model lampy pojedynczej. Wszystkich zainteresowanych zapraszam do naszego sklepu na Facebooku, na stronę internetową lub bezpośrednio do kontaktu z nami przez telefon bądź na Messengerze. Dzięki bardzo za poświęcony czas na obejrzenie tego filmu. Zapraszam do kolejnego. Hej!